Dzień dobry. Dzisiaj wybieramy się do parku Lisiniec z całą znowu rodzinką, żeby mała się troszeczkę pobawiła, a my troszeczkę się zrelaksowali, odpoczęli między przyrodą i, i drzewami i w ogóle, bo to jeszcze takie ostatnie chyba dni na razie ze słońcem, więc trzeba je troszeczkę jeszcze wykorzystać.
Jeśli była plaża, teraz przenieśli gdzie indziej.
Mhm, faktycznie.
I łabędzie.
Łabędzie. Ładne łabędźki.
Co mama? No są. No ja pierdzielę.
Na, na plac zabaw to się Liwka nie wciśniesz.
No.
Zapomnij.
Nie ma mowy. Nie ma szans. Nie ma szans na plac zabaw. Kurwa.
I zawody mają.
Liwka na łabędzie. Dlatego nie będzie.
Już cię nagrywam.
To tu będzie w krzaczki. Albo tam.
Łabędzie. Łabędzie może będą.
Ale jak nie, to ryby. Papa dziadkowi zrobiłaś?
No pa, pa dziadek.
Dobra.
My zaraz nawrócimy i
Nie no, jak żeśmy już zapłacili za parking, to chociaż wykorzystajmy te pięć złotych.
już idziemy.
Już gonimy dziadka, już.
A to damy łabędziom. Łabędziom.
I tutaj są trzy te zbiorniki, które nazywają się Pacyfik, Adriatyk i Bałtyk.
No.
Ale który jest który, to nie wiem.
Tak często chodzę powiedzą, że to jest po prostu albo Bałtyk, albo yy, Lisiniec.
Masz, zbiornik
Aha, czyli ten jest Pacyfik, dobra.
Ma taki sam.
Ten jest Pacyfik.
Bo jest najgłębszy.
Ten nie wiem.
A ten może, może będzie tabliczka.
Tak będzie później podpisane.
Wiecie, że tego jest czterdzieści hektarów? Tego parku?
No. Chodzenia, chodzenia.
O, znowu ten Meleks.
No. No, tak. No, tam torbę wyjeżdżalnia to opon. No, to jest takie malutkie.
To jest dla tych, nie?
A to
Ta rampa dla tych deskorolkarzy.
nie. To jest do tych opon.
Albo może i dla opon. Tak mówisz, Liwia?
Trampolinę. Dołożyli, bo wcześniej tego nie było. No, trzeba wyjść.
Wychodź, mówi. A dlaczego nie chcesz iść?
Olej.
Przecież tu w parku jesteś, to możesz łazić. No i zobacz, dziadek mówi, jakie domki na drzewie.
Tam jest tu, tam, tam.
No chłopaki biegną, Liwka będzie razem z nimi biegła. Nie.
Nie, Liwka razem nie.
Liwka się już zmęczyła.
Odpocznij sobie, masz rację.
Rozumiesz, ja byłem na trzecim, on mnie prześcignął.
Ja mam rękawiczki.
Woda to płynie. Chodź, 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 tam nie chodź. Chodź, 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 chodź. No woda, woda. Co?
To jakiś sprzęt zabawkowy stoi.
Już Liwka róża zmarzła. My tu zawsze tu parkujemy na tym, tym parkingu.
Jest karuzela konik. Ale sądzę, że Liwka chyba nie będzie chciała tam za długo.
No to tylko niech sobie siądzie na wyłączony.
To chodź, idziemy tam.
O, piasek.
A gdzie chcę zobaczyć te pojazdy?
Liwia, chodź, zobacz, jakie fajne.
No idziemy, idziemy. Która Liwka?
Która autko?
Który pojazd?
Tu jest mokro. O, ty, woda tu jest. Kurwa, tu nie. Tu może włączę.
Ja mam tą szmatkę. Chcesz, Liwka, tu siąść?
Śmatkę.
Tu?
Tu może włączę. Tu jest w miarę sucho. Tam jest woda. Tu jest woda.
Zamiast zabezpieczyć to...
Chodź, Licia. Chodź do autka. Ja tu się pieniądze wrzuca i to zapierdala.
Tak. Tylko żeby ona chciała, to wiesz, to można było wrzucić.
Tak. No, musisz z nią wejść tutaj. Tak. No co?
Chcesz, Liwka, tu wejść do autka?
Niech się rozejrzy dziewczyna.
No, o, tutaj wsiądziesz? Siadaj, no. Tu wsiadła. O! Elegancko znaczy się.
Czapka na oczach.
Widzisz coś jeszcze? A na koniku nie chcesz usiąść?
A ile ta karuzela?
To nie o to chodzi. Bo ona po prostu jak odpalisz, to zaraz będzie, wiesz co, schodzić.
Aha.
Co, siedzi?
Siedzi. A na konika chcesz ze mną usiąść?
No, mówię, nie wiem ile, a w ogóle mówię, powinna być, bo ona by zeszła z tego. Chciałaby zejść.
Tu gdzieś powinno być napisane.
No to niech się przejedzie.
A na konika?
No, z złotówkę można by.
Tam i tak yy, trzeba by było, wty, wtyczki są podłączane, nie?
O, o porozłączane.
No.
No, porozłączane są wtyczki.
Chcesz na konika usiąść?
To, to nie ruszy, nie martw się, bo, bo wtyczki podłączane.
Mama tu nie wskoczy, ty możesz wskoczyć.
Co? Nie ruszy Liwciu, już podłączane wszystko.
Idziemy na piasek? Tam dalej pójdziemy?
Na plażę?
Pójdziemy na piasek? No to chodź. Chodź na piasek.
Umrę zaraz w tej kurtce.
Bo teraz tu w słońcu się gorąco zrobiło.
Chodź, idziemy na plażę. Chodź, chodź.
Na molo.
Powiem tak, ten wózek to jest tragedia na
No bo to nie są na piaski wózki. Musisz sobie zostawić na podejście, jak zamierzasz wracać.
Ostatnio było, będzie byli.
Liwka z dziadkiem idą na molo. To jest ta budka chyba dla ratownika, nie?
Mhm.
Liwka będzie ratować.
Się.
Ale ładnie to wygląda nad tą wodą, nie? Te rośliny.
Mm.
Tak, z łeby.
No.
Ale to jest fajnie, bo tu wiesz, dotąd wiadomo, że dzieci mają, nie?
Mm.
Czy na mostku jeszcze?
Bajsia? No bo biegła.
Wiem, widziałam.
Ganialiśmy się. No.
Gdzie ty idziesz?
Idzie potańczyć. Pani odpaliła muzyczkę, to ona stanęła i zaczęła, wiesz.
Idzie do baru. <laughs> Sowa, sowa.
Że zatańczy, myślałam. Myślałam, że zatańczy. Liwusia.
Co, idziemy tymi kładkami?
No, ale ta jest najfajniejsza. Tu się skręca, tam przy tej, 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 tej wodzie się idzie.
Mhm.
Jest fajniejsza.
Tequila, Jack Daniels, Martini,
Ta, a za kieliszek ile?
lemon, nie wiem, to są lemoniady, ale zimne.
Chodź, Liwcia, idziemy.
Mama prowadzi.
No
Chodź, Liwusia.
Idziesz do wózka?
musiałem ją do baru, musiał tego obejrzeć.
Do wózka idziesz?
Kamyczka sobie wzięła ozdobnego.
No to...
To sadził. Ja potrzymam.
Wzięła, wzięła kamień sobie ozdobny z tej donicy.
No i fajnie. Jedziemy. Teraz sobie troszkę odpocznij. Chcesz coś zjeść?
No to trzymaj. Mhm.
To ja teraz, Paulina, tobie dam telefon.
Tak to fajnie to musi wyglądać.
No, fajnie. Przejedziesz, przejedziesz. Jeszcze tylko sześć minut masz. Mhm. Nie wychodź. Przejdź sobie.
Ja tu dwa psioki na razie. Jak psioki są, to i chyba...
Kiedyś, kiedyś, kiedyś jechałem, to było ze dwieście kani tam na łące. A nikt ze mnie podchodził do tego, nie? Byli ludzi nie brali.
Hał, hał. No, hał, hał. Aha, hał, hał. Hał, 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 hał.
Papa.
Piesek papa.
Yy, no tam trzeba idzie w lewo, nie? No.
Są biegi tu organizowane, widzę, jakichś szkół podstawowych i Liwka też się wystartowała z dziadkiem i biegną. Tam jakieś o, zawody.
No i też w ogóle po medalu powinni dostać.
No oni tak. Liwka uważam, że jest najlepszym biegaczem w swojej dziedzinie. Ona zawsze jest pierwsza. Wyprzedza dziadka. Myślę, że złoty, złote jajo jej się należy. <laughs> Jak pojedziemy do sklepu.
W sklepie spożywczym złote jajo się Liwce należy, bo wyprzedziła dziadka.
<laughs> I wszystkich ich wyprzedziła.
Do tych podjedziemy, do delikatesów można się jeść.
Liwka.
Wróciliśmy z tej wycieczki. Myślę, że była udana. Lechu. I tak, jeszcze żeśmy zahaczyli o delikatesy. W delikatesach. Poszliśmy bogato i na słodko. Jedne śmiejżelki dla tej małej. Śmiejżelki jeszcze jedne dla nas. Andruty. Serki wiejskie. Paulina też chciała. Mleko wzięłam do kawy. Yy, takie pizze po pięć z czymś. One są yy, z salami, ale te pizze sobie wzięłam do pracy. Tutaj Paulina jeszcze sobie wzięła dwie gruszki. Yy, tu są malinki dla małej, yy, chlebek jeden duży, drugi mały też dla nas. I wiecie co, dawno nie jadłam takich tych gniazdek z kremem i, i powiem wam, że zachciało mi się. I mówię, zjemy sobie z Pauliną po gniazdku do kawy.